Siemaneczko krabołazy, a w dzisiejszym odcinku jest z nami Kaflik oraz Krabołaz.
Krabołazy. Ja. Tak.
Kaflik będzie robił 50-50 z tego oto małego quartera. Tak. Możesz robić. Pewnie mu się uda. No było idealnie. Jak mówiłem, udało mu się.
Jest to Loziol i będzie robił barspina. Ten w żółtym kasku. Mister.
Teraz gość robi był przeskok. Zeskok, sorry. Taki mały był bunny hopa i jak to woli hopa.
Bunny hopa. Co?
Wyszedł mu taki mały.
Loziol i on robi salada. Tak, oto ten pan w żółtym kasku. I on będzie robił disastera. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam.